Przypominam, że nasz program przygotowujemy zdalnie i bezpiecznie, w domowym zaciszu, dokładając wszelkich starań, by byli Państwo dobrze poinformowani. Kolejny ekspres już o 21:45. Zapraszam i do zobaczenia.
Dzień dobry, Maciej Dolega, kłaniam się widzom TTV i zapraszam na prognozę pogody. Dobrą prognozę, bo początkowo spokojną, a później, jak się okaże, przynoszącą też tak wyczekiwane opady deszczu. No ale od początku. Noc przed nami dość ciepła, cały czas z napływającymi z południowego zachodu ciepłymi masami powietrza, stąd nie spodziewamy się przymrozków, a na termometrach od 4 stopni w regionach południowo-wschodnich do nawet 7 w Trójmieście czy w Szczecinie. To będzie w wielu miejscach nawet bezchmurna noc przy słabym wietrze, no może być nawet przyjemnie. Poranek też bardzo pogodny, bardzo słoneczny w większości regionów, ale to z biegiem godzin będzie się powoli zmieniać, bo od północy, północnego zachodu do Polski dotrze strefa wilgoci, która zacznie przynosić opady deszczu. Przelotne i niewielkie. Na razie do 3 litrów wody na metr kwadratowy i te jutro pojawiać się będą na północy i na zachodzie, ale ta strefa będzie wędrować dalej w kierunku centrum, w kierunku południa, południowego wschodu. Za tym frontem zacznie napływać chłodniejsze powietrze, ale jutro we wtorek nie będziemy go jeszcze odczuwać, bo na termometrach w najcieplejszym momencie dnia od 19 do nawet 24 stopni. Dopiero w środę temperatura na północy będzie niższa, 13-14 stopni, a na południowym wschodzie jeszcze wysoko 21-22 stopnie. Ale w środę spodziewajmy się deszczu już w całym kraju. Spadnie go nawet do 10 litrów na metr kwadratowy, a na południowym wschodzie mogą pojawiać się burze i wtedy w nich i mocniej powieje, i mocniej jeszcze popada deszcz. W czwartek deszcz tylko w zachodnich regionach, temperatura delikatnie się nawet wyrówna, bo będzie między 15 a 22 stopnie. Słonecznie w pozostałych miejscach, ale kolejne dni też będą przynosiły opady deszczu, ale o tym jeszcze zdążymy powiedzieć. Teraz to wszystkie informacje, kłaniam się i do zobaczenia.